Przed napełnieniem oraz sprawdzeniem szczelności sprawdź najpierw, czy przewody rurowe ciepłej wody użytkowej centralnego ogrzewania oraz doprowadzający gaz są podłączone do kotła. Odpływ kondensatu oraz wąż odprowadzający zaworu bezpieczeństwa powinny być podłączone do kanalizacji. Dla przeprowadzenia pierwszego uruchomienia najpierw musisz otworzyć kocioł. Aby to zrobić, wykręć dwie śruby znajdujące się pod przednim panelem kotła. Przytrzymaj panel przedni po środku i odepnij go. Następnie unieś panel przedni do góry i zdejmij go z kotła. Aby napełnić obieg centralnego ogrzewania elastycznym wężem, połącz zawór kurkowy kotła na przewodzie powrotnym centralnego ogrzewania z instalacją wodociągową. Otwórz zawór odpowietrzający znajdujący się na korpusie głównej pompy kotła. Następnie podłącz kocioł do zasilania elektrycznego 230 V. Otwórz kurek instalacji wodociągowej oraz zawór kurkowy kotła na przewodzie powrotnym centralnego ogrzewania, aby rozpocząć napełnianie obiegu centralnego ogrzewania. Utrzymuj kurki otwarte, aż ciśnienie wskazywane na wyświetlaczu kotła osiągnie wartość około 1,5 bara. Po kilku sekundach rozpocznie się trwający 5 minut proces automatycznego odpowietrzania, mający na celu usunięcie resztek powietrza z obiegu grzewczego oraz z kotła. Gdy ciśnienie osiągnie pożądaną wartość, zamknij zawory kurkowe i odłącz elastyczny wąż. Aby przeprowadzić kontrolę ciśnienia gazu, najpierw musisz przy zamkniętym dopływie gazu odkręcić śrubę punktu pomiarowego ciśnienia mechanizmu gazowego. Następnie podłącz wąż manometru gazu do punktu pomiarowego mechanizmu gazowego. Otwórz zawór doprowadzający gaz i odczytaj wskazanie ciśnienia gazu na manometrze. Upewnij się, że ciśnienie gazu mieści się w przedziale wartości podanym w instrukcji dostarczonej wraz z kotłem. Jeśli nie, sprawdź rodzaj gazu oraz reduktor ciśnienia przy gazomierzu lub skontaktuj się z dostawcą gazu. Zamknij zawór doprowadzający gaz. Na koniec odłącz wąż manometru gazu i dokręć śrubę punktu pomiarowego ciśnienia gazu. Aby sprawdzić gazoszczelność, otwórz zawór doprowadzający gaz i sprawdź, czy nie występują nieszczelności w każdym punkcie połączeń linii gazowej na zewnątrz i wewnątrz kotła.